Panie profesorze, dlaczego IUNG zdecydował się na podpisanie umowy z Unią i jak ważne jest dla obu stron takie wsparcie naukowe badań, które będą realizowane w projekcie?
IUNG zdecydował się na podpisanie umowy z firmą Unia, dlatego że uważamy, że nasze prace powinny być kierowane zarówno do rolnictwa, do rolników, jak i do całego sektora, a Unia jako krajowy, bardzo ważny i producent maszyn, lider na rynku maszyn rolniczych w Polsce, zakładamy, że będzie bardzo jakby ważnym odbiorcą naszych wyników badań i to, co my możemy zaoferować, spotka się tutaj z aprobatą firmy Unia i wykorzystane zostanie również przy konstrukcji, wykorzystaniu maszyn. Docelowo trafi to do rolników, którzy, którzy będą odnosić wymierne korzyści naszym zdaniem. Mamy świadomość, że bez wsparcia naukowego, bez odpowiedniego oprzyrządowania doświadczalnego i odpowiedniego poziomu wiedzy, jakby wprowadzanie innowacji jest bardzo trudne i ta nasza oferta w stosunku do, do firmy Unia polega właśnie na tym, że chcemy zaoferować swoją wiedzę, swoje doświad- swoje doświadczenie i swój poligon doświadczalny, czyli nasze zakłady, rolnicze zakłady doświadczalne, gdzie można te maszyny testować i też demonstrować, pokazywać rolnikom, żeby mogli w sposób taki żywy zobaczyć, jak, jak, jak te rozwiązania są wdrażane w praktyce.
Mhm. No właśnie, jeżeli mówimy o tych innowacjach, to pojawia się tutaj w tym projekcie hasło uprawa uproszczona. E, Proszę powiedzieć, w jaki sposób ta uprawa uproszczona będzie badana, w jaki sposób, jakie badania będą tutaj brane pod uwagę i w jaki sposób uprawa uproszczona może wpływać, wpłynąć na te negatywne zmiany klimatu, o których tak dużo ostatnio się mówi.
Uprawa uproszczona jest to trend w uprawie roli, który na świecie zaczął się już dużo wcześniej. W Europie w tej chwili przeżywa okres dynamicznego rozwoju, również, również w Polsce. Również w Polsce. Ma ono ogromne znaczenie i jakby jej tutaj rozpropagowanie czy rozpowszechnianie w pierwotnym okresie wynikało z przesłanek ekonomicznych, czyli głównie oszczędność paliwa, oszczędność czasu pracy, oszczędność generalnie nakładów, ale w tej chwili na uprawę uproszczoną patrzy się jako jedno z praktyk ograniczających, ograniczających negatywny wpływ rolnictwa na środowisko. Wynika to z tego, że wiemy, że wraz z uprawą orkową tradycyjną, z którą do tej pory mieliśmy do czynienia w rolnictwie praktycznie od dziewiętnastego wieku, ten poziom emisji tlenków, dwutlenku węgla jest dużo wyższy niż w uprawie uproszczonej, dlatego że gleba jest wtedy głęboko mieszana, przewietrzana i następuje mineralizacja próchnicy, czyli emitujemy dwutlenek węgla do środowiska, a poza tym tracimy cenny zasób, jaki jest węgiel organiczny w glebie, który jest podstawowym elementem budulcowym próchnicy. O znaczeniu próchnicy myślę, że można tutaj mówić długo i obficie, ale większość rolników i wszyscy, którzy mieli do czynienia z rolnictwem, wiedzą, że bez próchnicy nie da się gospodarować. Także Uprawa uproszczona, zakładamy, że z punktu widzenia środowiskowego niesie dwie, dwie, dwie zasadnicze korzyści. Zmniejszenie emisji dwutlenku węgla i sprzyja gromadzeniu nawet dwutlenku węgla w glebie w postaci węgla organicznego, wzbogaca glebę w próchnicę.
Mhm. Jednym z badań, które będą podejmowane w Instytucie, są badania związane z wapnem pylistym.
Mhm.
Dlaczego akurat ten typ nawozu i jaki aspekt konkretnie będzie badany, realizowany w badaniach?
Wykorzystanie wapna pylistego w produkcji rolniczej jest to zagadnienie dość utrudnione, dlatego że sama aplikacja jest kłopotliwa, jest mało precyzyjna, jej efektywność jest ograniczona, a z drugiej strony wapno rozdrobnione, czy to w postaci pyłu, czy w postaci mączki, jest bardziej reaktywne, szybciej podnosi P H, jest bardziej efektywne. I jeśli znajdzie się, a mamy nadzieję, że tak będzie, rozwiązanie techniczne, które tutaj firma Unia oferuje i to rozwiązanie będzie efektywne, w, w ramach naszych badań go ocenimy i dojdziemy do wniosku, że ono będzie efektywne, pozwoli na wykorzystanie bardzo dobrego nawozu wapniowego w efektywny sposób i też myślę, że wpłynie na jakby zmniejszenie kosztów, dlatego że zakładamy, zakładamy i taka jest hipoteza badawcza, że tego wapna będzie można zużyć mniej. To też jakby wpłynie na ograniczenie wykorzystania zasobów kopalnych, z których produkowane jest to wapno. I, czyli oprócz tych korzyści ekonomicznych, również te korzyści środowiskowe są tutaj jakby w równoważny sposób ważne i będą o tym decydować. Także tutaj mam nadzieję, że to otworzy pewien nowy kierunek czy trend w wykorzystaniu wapna nawozowego, czyli efektywne wykorzystanie wapna czy w postaci pyłów, czy w postaci mączki.